Witam was, tu MrWilkecz, witam was w pierwszym odcinku. Nie, nie w pierwszym, w którymś odcinku. Spore. Ja trochę ściszę dźwięk, bo jak ostatnio słyszałem, to za głośno było. Muzyka. Tego nie będzie. Głosy takie. Dobra. Powrót do gry. No i dzisiaj sobie się zaprzyjaźnimy. Dołączę do mojego gangu. Dobra. To ja mam robić? Nie. No. I tak nawet jak będę tańczył. Dobra. Jeszcze on. No. <laughs> Co innego, ale... Uuu! Myślałem, że ujdzie w tym, ale dobra. Nie, nie, nie. Nie. Nie chcę miłości. Mój gang, mój gang. No. Z którym? Tu jest mój koło. No ten, z tym chcę pogadać. Nie. To jest który jest mój? Chwila. No a tamten. Dobra. No zaprzyjaźń się. A lewym! Ja pitole, zapomniałem. O nie. Troll. No zaprzyjaźń się. No. Ja drugiego kolesia do stada, oje. I sobie zniosłem mi tubę. <coughs> Jakiś kaszel mnie bierze. O, te debile. Nie lubią nas. Dajmy im po w dupę. I tak musimy coś zerwać. No daj, daj, daj. Uuu. No głupi. Głupi. Ty debil. Nie atakuj mnie. Z moim ekipą nie dasz rady, ziomal. Teraz ten. Dobra, tak. Teraz muszę coś zeżreć szybko, bo o mięsie, on myśli. Przy okazji życie sobie zrenderuję, oni jeszcze zjedzą coś. Łaki, jaki lagi. Dobra. Szarża! O, ty skurko. Jeszcze tamten się wziął do roboty.
No dajemy, panowie, dajemy. No dajemy. O. Wygraliśmy. O, mamy grabomat. Grabomat. Jakiś dziwny. Ma być dziwne. Ja tego nie ujmować. Ma być głupi. Oczywiście troll youtuberski. Dziwny, ale na topie. Co ja gadam? O, tych muszę zabić. Bo one jeszcze jedno. O, wtedy oni zniknęli jakimś cudem. No dajesz. O, gryź go. Nie daj mu zwiać. O. Już przy okazji sobie zeżrę ich. O, jaki dziwny lag. Tych przydało się pozbyć, oni mnie nie lubią. Ale ich jest więcej, bo stado. Niektórzy patrzą na... <gasps> Asteroida! Nie! Wow, idę tam zobaczyć, co tam było. Oni mnie lubią? Nie wiem. Dobra. Wow, jak blisko uderzyło. Coś tu jest, jakiś krater czy coś? Nie ma. Widzieliście wy to? Nie, tych muszę zabić? O, nie, nie, nie. Dobra. Raz kozi śmierć. Raz kozi śmierć. O, tego. To jest alfa. Brać alfę. O, kolejny. Nie, zwykły. Dajemy na słowę, na słowę. O, mój pada, mój pada. Czekaj, uciekaj. Bierz go, bierz go, bierz go, bierzmy go. Oni się już boją, boją się. Wow! Poszło wsparcie, wsparcie. Jezu, lewy przycisk. Dobra, dobra, nie atakuj jego, on ma jedno HP. Ja też mam. Dać go, dać, dać, kolesia, dać. Yeah, zjedzcie coś szybko. Nie, mój padł. Zapłacicie za to. Jeszcze jeden. Żeby wybić stado. Ty, młodego. Daj, daj, daj. Biegnij, biegnij. O nie, tego, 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 bo mój deda. Nie, zdedał. Ja też dednę. Nie, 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 nie. Nie chcę dednąć. Czekam do swojego stada.
No dajesz, daj, goń, goń mnie, goń mnie, goń mnie! Na solówę, zaraz padniesz. Moja dziewczyna cię sklepie. O, chłodno. Co to było? Teraz jest tylko młody. Reszta chyba na polowaniu, nie wiem. Dobra, możemy iść na solówę. Ale god damn it, prawie zginęliśmy. Dobrze, że ja umiem latać. A te debile nie. O. Oni się mnie boją. To mogę wykorzystać. Ale kamuflażu nie mam, no to. Jeszcze mi trochę życia było. Wow, trójkę mnie. <gasps> Młody. On idzie na wsparcie. Kurde, mam 13 HP. Wow. Nie, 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 nie. Nie, nie ma na moje terytorium. Na moje terytorium. Nie, dedłem, skubany. O, dobra, nie zdążyłem uciec, skurkowańc. Będę musiał się czegoś nauczyć, czy co? Nie, na szczęście nie. Kurde. Muszę tam szybko polecieć. O, o chuj. Tego młodego by się przydało. Dobra, dobra, dobra. Gotowy? O. Yeah, dead. Kuban. Oni mają po... Wow, 50, oni są dobrzy. Zobaczmy ich preferencje. Wow, dobrzy są. Momo. Ja muszę coś do... Wow, 7 ich muszę zabić aż. 50 HP, sporo. Może jeszcze... Chwila, tu. Chwila, zęb gotowy. <laughs> Skin, o. Pomińmy. Dobra, o, fajnie. O, koks, soko. Weźmy to. Dajmy mi <laughs> taki ślepy. A, części zapomniałem wcześniej zmienić. Wow, ile ja już ich mam. Ugryzienie, poziom czwarty. Ugryzienie czwarty, to już. A, jaki dziabek. Oczy dodałem. Właśnie. Krótko. Nie. Tarczę może zdejmę. Większą dłoń, o tak.
No coś takiego damy. Jakieś łapy nowe? O, tak. Grom. Jaki cios? Cios 3, fajnie. O, fajnie. Teraz jest wyższy. Trochę mu ogon usunimy. Taki. O, dajemy o tak. Nie. Jeszcze o taki, o. Bardziej o tu. Dobra. Łapy jakieś nowe. O. Ja mieć 4 palce u nogi. O, to jest fajne. Chwila, zaraz to wykręcimy tak moim sposobem. O, ładnie, ładnie, ładnie. Dajmy tak. Będzie dobrze. Może jeszcze, nie wiem. Detale. Kurde, nie mam nic do skradania. To właśnie jest kłopot tej grze teraz. Przemieszczanie się potem nie będzie potrzebne. Bardziej skradaniem. O, będę nietoperkiem. Dajmy tutaj coś takiego na klatę. I to tak powiększmy, ale naprawdę. O! O! Za dużo. Dobra, dajmy coś takiego. O! I takie powiększenie jako tarcza. Tylko taka zbroja. Tylko może lepiej, bo tak... O! To bardziej przesuńmy. O! No tak może być. No może go pokolorujemy wreszcie. Dobra. To jest był fajny ten. Zawsze wzór mi się podoba. Zobaczmy jak teraz. No może być. Okej. Zgadzam się. Wezmę sobie tutaj truskawki. Wykluwaj się mi tu. I nie narzekaj. Dobra. Zatrudnijmy kogoś do ekipy. Jaki taniec fajny. A wikingów pójdziemy. Sam ich stworzyłem. Tak powiem. Dobra, jeszcze z nim i... Taniec znowu? Ja szybciej dojdę do połowy.
Dobra, dwóch do stada wystarczy. Jakie my tutaj stado mamy? Zobacz. Jakieś dziwne. Nie wiadomo co. <laughs> Jakieś takie. <gasps> To są przecież ufolutki, kosmonidy. Dobra, dajemy. Dajemy, panowie. Wow! Jak ich szybko umiem zrypać. No jeszcze to. Wow! I ja mieć większy mózg, być mądrzejszy. <laughs> Bum! Ja mieć ludzki mózg. Teraz powinienem się trochę tak jak człowiek bardziej. Bo już prawie przeszliśmy. Zapauzujecie sobie i przeczytacie, bo mi się czytać nie chce. O, jeszcze tylko jedna ewolucja i już. Dobra, jeszcze dwa. O, ty skubany młody. O, już. Mam coś do szarży, fajnie. I teraz jak diabełek taki wyglądam. Dobra, pójdźmy jeszcze tu. Nie. No, i może na tym tle tej budowli dziwnej zakończymy dzisiejszy odcinek. To są jakieś gówienka. O, trzymając jakiś kamyk w ręku i wlatując na tą dziwną budowlę Majów. Ah! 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 Nie. A dobra. No. No to tutaj zakończymy odcinek. Ustawcie się panowie jakoś tak ładnie. Nie jak taki chamy. O. No, o tak. No gdzie ten drugi? A gdzieś tam polas. <laughs> Jeden tu, jeden tu, dobra. No to cześć, pa, czołem.